Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. O czym mówi dzisiejsza Ewangelia? Posłuchaj. Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przemawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Jezus przestrzega dziś przed narzekaniem. Gdyby się zastanowić, to nieustannie na coś narzekamy, krytykujemy, bo ktoś nie spełnił naszych oczekiwań, bo coś poszło nie po naszej myśli, bo ktoś miał inny pomysł, bo powodów do narzekania mamy tysiące. A tymczasem każde narzekanie jest brakiem zgody na życie. Życie, które jest darem Bożym. Dlatego dzisiaj zapraszam Cię na dzień bez narzekania. Bez szemrania, bez krytykowania, bez obmawiania, bez plotkowania. A jeżeli będzie Ci trudno, pamiętaj o akcie strzelistym. Przyjdź, Panie Jezu. I On Ci pomoże. Niech Pan Bóg Ci błogosławi.